No nie, zostaw, bo ja... Poczekaj, bo, bo ja tu mam ikony, żeby ktoś widział, wiesz?
A, to daj na cały ekran. Daj na cały ekran?
Nie, nie, nie dam czego cały ekran, wiesz?
Nie?
Nie chciałem, żeby ktoś tu widział, jakie są, wiesz...
To daj inne tło jakieś, przeglądarkę, żeby puste tło było, wiesz?
Nie mam innej.
A możesz przeglądarkę na to na to dać?
Wiesz co...
Daj przeglądarkę i to na to. O, właśnie badamy tutaj komputer E46 przed mapą. Przejedziemy się, jazda testowa będzie. Będzie komputer podłączony, może być podłączony w czasie jazdy komputer?
Tak.
Dobrze, będzie podłączony komputer, nagramy, Piotr nagrywał będzie, a potem zrobimy po mapie. Y, Dałeś na cały ten? Może być, tak? No i zobacz, zobacz parametry i powiedz co to znaczy, bo ja się nie znam.
Nie, no to jest rozpoznawanie teraz ECU, więc używamy oprogramowania KESA, Alientech. Na razie tak.
Kesa Alientech, tak? I tutaj to, co te parametry znaczą?
Mamy typ ECU jaki jest, jego model, jest ECU Boscha, part number Boscha widzimy u góry, software number jaki jest, e, software number z BMW. No i teraz zaczynamy odczytywać te ECU.
Tak.
Hmm.
Co, co teraz wczytujesz?
Zapisuję to na dysku e, oprogramowanie z tego sterownika.
Aha. Program jaki. Jakby coś nie było tak, to może...
Dobra, daj mi numer stacyjny samochodu.
Rejestracyjny?
Mhm.
Dobra, ju- już daję dowód. WIN się zgadza wszystko. Patrzymy ten. Może zerknąć, czy WIN się zgadza, wszystko wiesz.
Nie, tam mi nie jest potrzebny.
Nie, nie trzeba? No zobacz, spalanie się zmniejszy. Jak ma, może się zmniejszyć też? Nie będzie turbodziury. I teoretycznie powinien się zmniejszyć, nie?
No, panie zostawimy takie samo, tylko trochę podpompujemy go na...
To ile, ile koni proponujesz? Ja myślę 147.
No, jakoś tak będzie z tego można wyciągnąć.
Tak?
No, to...
To ty tyle, tyle gdzieś. Robimy stage 1, 147 koni jest. Ile teraz pokazuje obecnie?
Zaraz nie powiem, na razie odczytujemy oprogramowanie, wiesz?
A, odczytujemy jeszcze, zobaczymy zaraz. Znaczy, przejedzie się przed mapą, dobra? Sam.
Mhm.
Dobra. Mario się przejedzie. Hamowni nie używamy, nie? Może jazda próbna.
Nie. Tak.
No. I komputer podpięty, tak samo jak lepiej.
Na hamownię możemy pojechać.
Możemy podjechać. Jakie koszty w Londynie są?
Chyba 70 funtów.
Ty, to tyle będę miał. To podjedziemy może, jak będzie czas. Piotrek, wiesz co?
Tak?
Hamownia 70 funtów.
Jakoś tak na pewno. Tak? No.
Podjedziemy, słuchaj. Tyle to mam. Euro mam 50, o. To dołożę funty i tyle, będzie ok?
Czas, czas. To może kiedy indziej, wiesz? Innego, innego dnia, nie?
Czasu nie mamy na to.
No dobra, przy, przyjadę się do Bristol, wtedy zobaczymy, wiesz? Na hamownię. No, no spokojnie, no.
No, to się pewnego tam zobaczyć sobie jak to się jedzie, jak na drodze się zachowuje, zobaczysz, nie?
U- Umówimy się, wiesz. Tak, no, a później na hamowni zbadamy, wiesz.
I wtedy będziesz, słuchaj, jak na drodze już będziesz widział, czuł to wszystko różnicę, no to na tą hamownię już nie musisz jechać.
A co, to, co z pompą? Co mówisz, opiłki były w filtrze paliwa? Metalu, że mówił, że wtryski mogą pójść od tego. Na papier ścierny drze. Tak łysy w Kościerzynie mówił.
No fi- filtr paliwa powinien trzymać, nie?
Ale skąd te opiłki się wzięły? Skąd?
No filtr paliwa wymieniali. Bo chyba nie, nie rozbierali układu paliwowego. Spu- Może, może spuścili z tego, nie wiem, z pompy paliwa.
Opiłki, słuchaj, opiłki, opiłki, opiłki metalu mogą być z pompy wysokiego ciśnienia albo... Jeszcze nie widziałem, żeby opiłki metalu były ci.
Mogą wtryski uszkodzić?
Oczywiście, że mogą, ale one się lepsze, no bo masz filtr paliwa. Filtr paliwa powinien zatrzymać.
A, no filtr wymieniony jest.
Jakiej... Po to jest ten filtr, po co filtr jest paliwa, żeby zatrzymywał takie rzeczy?
A jeszcze odmę mi zmieniali. Był, słuchaj, był pęknięty separa, separator odmy olejowej i filtra tam nie było, to zmienili. Ile w, w Londynie takie ko- co, coś kosztuje?
W Londynie, w Londynie zmiana filtru jest 60 funtów robocizna, no i plus, plus filtry. No, taki filtr paliwa może kosztować 10-15 funtów, nie wiem.
To ja pokażę może c- ceny jakie u Łysego są, porównam w Londynie jakie są, nie? Trzymaj, trzymaj. Mam tutaj ten. Czekaj, dowód wziąłem, dobra. Nagrywaj. Dobra, u u- Łysego ceny myślę są w miarę porząd, porząd, porządku. 1400 zapłaciłem, takie coś.
A to w Polsce masz, nie?
W Polsce. Zobaczymy w Londynie jakie ceny są. Mogę się spytać, nie? Porównamy. I też można MK4 Garage pokazać. Logo. Pokaż. Gdzie robiłem olej, też z- zmienię u nich. Po mapie jak się zachowuje, wtedy z- zobaczą.
No, okej, no.
Ja, ale yy, z kolego, z kolega się przejechał, zna się trochę na BMKach też, samochodach, mówi, że jakby to się działo, to, yy, yy, to, to by bardziej dymił. Może być? Dymu więcej by było wtedy?
Jeżeli więcej paliwa będzie, to będzie biały dym, ale jeżeli źle na przykład dasz mieszankę powietrza, to będzie czarny dym.
Cza Ale jeżeli byłby uszkodzone filtry, układ paliwowy, czy dy dymiłby wtedy samochód?
Jeżeli masz filtr paliwa uszkodzony, to nie to, że dymi, tylko po prostu by silnik by, wiesz, by nie działał, on by się taki, wiesz, dusiłby się, bo nie ma odpowiedniej dawki paliwa.
No trochę, to zobaczysz jak to jest, wiesz? Zobaczysz, sam się ocenisz, wiesz, przejedziesz.
No.
Dobra, jeszcze raz ten. Po- Pokażmy. Co, co, co zostało zrobione, tak. Yy, Tecz, yy, Tec yy, dwie, 2000 płukanka do silnika. 64 zł. Filtr paliwa 48. Filtr, filtr kabinowy 79. Filtr powietrza 81. Filtr oleju 36. Olej Gulf formuła GWX 5W30 1 litr. 1 litr dali? Czekaj, a, bo chyba...
Co to ci w oleju do silnika wchodzi? No co?
Czekaj, to chyba powinna być piątka li, li, litrów. Ja nie spojrzałem właśnie. Zadzwonimy zaraz, co oni.
Ale poczekaj, tu masz 34 zł.
A, za litr, a, 5,5.
A, 5,5, no 5,5 litra to masz.
187, no tak.
5,5 5,5 sztuki.
Ja. <laughs> Da. Pasek P, y, alternatora. O, zmienili, bo ten. To czemu zmienić właśnie? 52. Rolka prowadząca pasek 74. Pasek PK klimatyzacji 38. Rolka napinająca pasek 66. Zawór odpowietrzenia skrzyni korbowej 210. Robocizna 468. 1400 wyszło. 1005 z groszami, 1000, 1400. Jeszcze łom, że bezalkoholowa lodow- lodówka stoi, możesz sobie pić. Klienci czekają. Bezalkoholowa można pić, wiesz. Kawkę wypiłem jeszcze, ale czekałem do 18 aż, bo yy, ten separator yy, yy, odmy, odmy olejowej przywieźć musieli. Z Gdańska chyba to, to jest właśnie. Tak. No ceny jak powiesz? 1400. Ile w Londynie zapłaciłbym pod, pod, takie coś zrobić?
No więcej na pewno.
Mm, To dobrze by zapłacił.
U Polaku, a normalnie w zakładzie?
Podobnie byś tyle zapłacił. Znaczy mu mojego kolegi byś tyle zapłacił, nie?
A takim zakładzie jak tutaj jest na YouTubie ma czy coś, y, milion subów prawie. Abon abonentów prawie milion ma. To ile bym zapłacił? Kurde, z tysiąc funtów może.
Nie. Nie no. Słuchajcie, no to zapłacił jakiegoś złodzieja ziercu, nie? No to na pewno by ci powiedział, bo taki to jest pełno tutaj.
Tak. Ale niby, że w Sopocie były wtryski robione. Regener- y, nowe wstawione Bosze, na stare mam. I tam było, że sporo wzięli, ale nie, nie sprawdzili układu paliwowego. Trzeba przecież zbiornik paliwa sprawdzić też.
No jeżeli masz już tyle lat auto, no to trzeba wymienić ten zbiornik paliwa.
No, nie wiadomo czy umyty właśnie, tak.
Ściągnąć go, umyć go ładnie, bo tam na pewno brudy są na, na, na dole, żeby pompa ich nie zasysała. No ale potem masz filtr paliwa, żeby chronił to. Więc nic nie ma prawa ci się przedostać przez ten układ, układ paliwowy do, do wtrysków i do pompy wysokiego ciśnienia, bo masz filtr paliwa, tak?
Y, to... A. To czym y, zbiornik paliwa? Y, jak płukankę robić czymś?
Tak, tak.
Trzeba paliwo spuścić, wszystko wyjeździć, tak?
Wszystko zjeździć i wyczyścić to ładnie.
O, o, odłącza się do, do układu paliwowego, nie?
Mhm.
Wtedy. Aha. Ja, a czym, czym, czym się płukankę robi?
No, no bo jest...
Ci zbiornik paliwa możesz wyczyścić ten, yy, możesz tylko wodą wyczyścić, tylko że później możesz go, żeby suszyć go.
Nie, lepiej jakieś ropu, ale jakąś pukankę dać, wiesz, czy coś, nie wiem, pod ciśnieniem.
Albo rob. White Spirit możesz dać, nie?
Aha.
Thinner możesz dać. Plasty, zbaniak jest plastikowy generalnie, wszystko odłączyć wodą i go, wiesz, i wysuszyć go.
Słuchaj. Słuchaj, o tu jest, a tu widziałeś, a widziałeś te menu ukryte w BMW tutaj?
Woda wyparuje, wiesz, i złożyć, nie? To 46?
No, widziałeś?
Nie.
No to patrz, czekaj. Czy włączymy? Czy teraz się 19 dać? Off teraz i teraz dajemy dwójkę. Czekaj. Nagrywasz?
No to masz test licznika.
Tak.
Test licznika, ale też na przykład yy, pokazuje ile paliwa, w, dwa zbiorniki podzielone są. Profesor mi mówił właśnie, że po, pokazuje ile w, w którym jest. Bo nie wiem, który to menu jest.
No, tak, no masz, masz dwa czujniki poziomu paliwa w tanku, tak?
A akumulator pokazuje też, można zobaczyć, czekaj. Tu muszę wyłączyć. Test liczników. Czekaj. Teraz chyba trzeba tak przytrzymać jeszcze. O. I tutaj pokazuję na przykład akumulator. Też może prędko, prędkość pokazywać. Prędkość możesz jechać sobie włączyć to. A, a nawet może pokazywać obrotomierz. Czekaj, teraz, o. To jest napięcie. Łącz mogę silnik, czy nie?
Włącz.
Łączyć, tak? Na luzie jest? Na luzie. I teraz poskok, zobacz, napięcie jest. Dam obrotomierz, zobaczymy, czy uda się włączyć.
No, 14,2 V.
No, dobre, nie?
No.
No, na akumulator jest. Czekaj, teraz dodajemy. Czy będzie...
Mario, zrób mu na 250 koni.
Słuchaj, ja te wszystkie...
Co ty? Ja muszę sprężarkę wtedy zmienić.
Na 250 koni mu zrób, Mario.
Sprzęgło, skrzynię nie, weź, nie świruj.
Po odpłynie.
Nie dojadę do Bristolu, weź.
Dawaj na 250 koni.
Mm,
Po, po Polak potrafi.
Obrotomierz, czekaj, spójrz, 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 spójrz.
Tak.
A jak pracuje silnik? To pokażę silnik może.
ładnie chodzi, jak, jak na, jak na dieselu ładnie chodzi, dobrze.
Muszę umyć trochę.
Dobra.
To nie wgrywaj się. Jeszcze zrobię Pawła z Olesna, kurde, skórę, wnętrze. Wtedy do łysego podjedziemy. Zderzak trzeba było od Emki ogarnąć. O, może ktoś z fanów kanału.
Dobrze, dobrze, ładnie, ładnie chodzi, równo.
Ten pasek alter- alternatora wymienili właśnie, bo mi ten, słyszałem. Dobrze zrobili, nie? To trzeba, wiesz. Ale płynu trzeba trochę dolać. Czekaj. Okej. Zobacz zderzak, który porysowany jest, nie? Trzeba nowy zderzak. To słuchajcie, może ktoś, kto jest fanów kanału w Anglii, bo będę wracał, może ma jakiś zderzak od M-ki. Od BMW E46M. Pasowałby najlepiej w tym kolorze. Jak nie, to trzeba będzie lakiernika znaleźć. Tutaj wstawiamy zderzak od M-ki. Wtedy po mapie myślę zrobić szesnastki albo nawet siedemnastki. Okaże się jeszcze. No toż tu może jakiś spoiler jeszcze dać. Piotr, ty, jakie ceny o- od M-ki? Y, 150 funtów mówisz gdzieś? Ile trzeba? Minimum? Kupić?
No więc od MK ze, ze 300.
300 funtów?
Tak.
Słuchajcie, ktoś w Anglii, o! Irbal! Słuchaj, ty tam mówiłeś, samochody ogarniasz. Może byś ogarnął z, yy, zderzak od y, M-ki E46. No to jak ogarniesz, to przyjeżdżaj ze zderzakiem do Bristolu.
Zobacz, zobacz.
Co?
Zobacz czysty.
Pokazać? Pokazać?
Zobacz.
Pokażę, widzą. Bacie po trasie, jaki samochód jest.
Morderstwo.
Do kupienia jest, nie? Do, do kupienia jest. A w Anglii do kupienia? Ale w Polsce możesz też przyjeść, nie? Przyciągnąć. To, to przyjedziesz do Polski jak coś. Samolotem wrócisz wtedy, nie? No, jest, jest możliwość taka. 14 minut. Coś w, w, wczytało się? Zgasić silnik?
Czekaj, czekaj, zostaw, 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 zostaw.
No, dobra. I to, to, się, to teraz się wczytuje, powiedz.
Nikt się jeszcze nie wczytuje, jeszcze nic, pomału, pomału, poczekaj, to takie, chcę jeszcze plik obrobić.
A.
To nie jest tak.
A, dobra, to później może nagramy drugi filmik, nie?
Tak.
Dobra. To kolejny filmik, to jest z tuningu E46. Siema, czołem.